Witam was w trzydziestym odcinku Ekstraklasy Lola. Dzisiaj będzie krótko, praktycznie nic nie będę mówił o tej postaci, o Singedzie, po prostu patrzcie sobie itemy. Tutaj fragi będą po prostu za plecami. To sobie oglądajcie, jak Singedem gram. A ja zaproszę was, bo mam czterystu widzów, że dziękuję wszystkim. Thank you so much za subskrypcję i za to, że wam się podoba, bo ja to tak rozumiem, jak ktoś subskrybuje, że mu się podoba i chce oglądać, czyli wiem, że oprócz siebie mam też dla kogo to robić, bo dla siebie sobie robię poradniki. <laughs> Nie no, dobra. No i co? No i wymyśliłem takie coś, że po prostu zbiorę dziewięć osób, które zasubskrybowało kanał, do, do gry po prostu takiej specjalnej na czterystu widzów. Zagramy sobie pięć na pięć. Ja będę właśnie w jednej z drużyn i z jedną piątką po prostu będę na Skype'ie, tam będę rozmawiał, nagrywał i tam y, po prostu wrzucę tą grę całą w partach jako po prostu ten odcinek specjalny za czterystu widzów. I co, jak macie się zgłaszać? Zastanawiam się, czy na... chyba pod tym filmikiem, proszę, w komentarzach piszcie po prostu swój nick. Swój nick z gry. I to chyba by wystarczyło. Ja po prostu, jeżeli zgłosi się więcej jak dziewięć osób do gry, jeżeli się znajdzie więcej jak dziewięć, to wtedy już <clears throat> będę losował. Nie na, zas- nie na zasadzie, że tam ktoś pierwszy się zgłosił i on ma pierwszeństwo, tylko jakoś tam wylosuję, nie? No i co jeszcze? No tutaj oglądajcie, grałem z Singedem, kupiłem sobie Mejaja. Mejaja, sorry, bo tu pewnie większość chce, żebym powiedział Mejai. No to Mejaja. I co robi Mejai na Singedzie? Masz tą truciznę, biegasz sobie po prostu tup, tup, tup. A tam ci kurde trzaska po kolei, pięknie, staki, nie? Już mam dziewięć, po prostu wystarczy kogoś podtrujesz, oni go zabiją i staki rosną. Także Mejai na Singeda jest plus. Napiszę oczywiście, jak tutaj grałem. Kiedyś zrobię poradnik z tego Singeda, bo jeszcze zanim Sunfire Cape'y zostały tak jakby itemami unique, czyli można kupić tylko jeden, żeby coś dawał, to kupowałem same Sunfire Cape'y, a teraz znowu przymierzam się do Singeda, żeby sobie nim pograć. No. Wiem, że prosiliście o Anivię, Branda, Blitzcranka, Ezreala. Ezreala mam nagranego z kolegą, ale gra była za łatwa. Powiedzmy, że wygraliśmy dwadzieścia minut. I tak by chce ten kolega, żeby nagrać. No ja też w sumie bym wolał, żeby nagrać taką dłuższą grę i żeby było z czego po prostu przycinać. No. I żeby była ciekawsza. Także Ezreal będzie, teraz zaraz w pierwszej kolejności po tej grze dla czterystu nagram.
I tam będziecie mogli zobaczyć. Ezreal to będzie ta hy w hybrydzie. Tak gra mój kolega. Wszystkie runki, wszystko będzie też podane. Ja będę po prostu biegał supportem za nim, a on będzie grał i będzie tam mówił czasami, bo tak go poprosiłem i się zgodził. No. Tutaj widzicie, jaki Singed, tak sobie, jeżeli wam się nie chce słuchać, to pewnie ktoś ogląda. Niech sobie ściszy. I już. Ja to jeszcze popieprzę. Na czym będzie polegało to pięć na pięć. Albo zrobię all mid all random i wytłumaczę te zasady tej gry. Albo po prostu normalna gra pięć na pięć, taka dosłownie tu czysto for fun. Czyli dla zabawy, tłumacząc z angielskiego. I to po prostu będzie dla to, że jest czterystu widzów. Chciałbym zagrać z tymi dziewięćdziesięcioma osobami, które by chciały. Także się zgłaszać. Mogą być też osoby, z którymi już kiedyś grałem. To nie ma żadnych problemów. I sobie po prostu zagramy i to będzie na YouTubie, jeżeli ktoś chce się po prostu wypromować <laughs> moim kanałem, to bardzo proszę. A, jeszcze chciałem podziękować gościowi, co prowadzi kanał The Turbowin. Tam go mam w polecanych, zasubskrybujcie jego kanał. Bo on polecił mój kanał. Czyli tak spytałem się go, bo kiedyś zasubskrybował mnie, czy mnie polecił i zgodził się, mówi, że on fajne, fajne filmiki, <laughs> czy coś w tym stylu, to nazwijmy. Także dziękuję mu bardzo, jeżeli to ogląda, thank you so much. Bo ma cztery tysiące widzów, to może ktoś tam jeszcze zauważył mój kanał. Także zapraszam do gry i pozdrawiam. Zobaczcie do końca. See you soon in game. Czas macie do jutra. Nara. Koniec.